Jesteśmy z powrotem u Kacpra. Pokaż nam, Kacper, jakie pokazałeś, jakie zrobiłeś mieszanki, tak?
No słuchaj, po grunto... Po gruntowaniu okazało się, że jest, myślałem, że będą takie małe dołeczki, wiesz, i wtedy zrobiłem taką dość mocno przemoczoną najpierw zanętę, która by, wiesz, nie odpływała z tego stanowiska, ale okazało się, że jest blat, a potem jest taki dół aż gdzieś jakieś czterdzieści centymetrów głębiej i potem znowu się wypływa, więc tam na pewno będą ustawiały się te płocie i tam trzeba po prostu zanętę chcę położyć na blacie, pracującą zanętę i te pojedyncze grube frakcje będą wpadały, wiesz, w ten dół i tam będę też łowił, nie?
Mhm. No dobrze, to pokaż.
No i tak, słuchaj, zanętę osuszyłem jeszcze jedną paczką argili, więc tutaj mam gdzieś około półtorej paczki argili i dwie paczki zanęty.
Bardzo puszysta, prawda, przysiana?
Tak, bardzo puszysta. Najpierw miała być mokra, ale ją wysuszyłem mocno. Jest bardzo puszysta, żeby mocno pracowała, ale zobacz, że frakcje są grube, także, także tak, tak, także one nie będą tutaj odpływały.
Tak. Grube frakcje, lekko klejące. A glina?
Glina jest tutaj taka bardzo ciężka, wiesz, jeszcze doklejona tą glinką specjal i, i mokra jest glina. Zanęta jest taka suchawa i w połączeniu to będzie dawało to, że te frakcje będą wybijane z tej zanęty i w dół leciało to. Teraz szybko to wymieszam. Dobra, możesz przerwać. Zaraz jak wymieszam.
Czyli mieszamy, mieszamy to ze sobą i później zrobimy trzy konsystencje, tak?
Nie, dwie wystarczą, wiesz, gdybym miał tutaj blat, to bym trzy zrobił, ale tutaj w tym przypadku zrobię, o, zanęta taka dość ciemna wyjdzie. Zrobię dwie konsystencje, jedną dokleję gumą arabską, którą testuję i to będzie dopiero w ofercie w przyszłym roku. Guma arabska powoduje...
No właśnie, warto powiedzieć o tym, że testujemy gumę arabską, tak?
Tak, tak, to znaczy już ja już ją cały rok testuję, ale nie jest łatwo zrobić dobrą gumę arabską. Zresztą żaden chyba producent w Polsce nie ma jeszcze gumy arabskiej, bo nie jest to prosta sprawa zrobić taką, która by się nadawała do czegoś.
Czyli co, wymieszaliśmy ze sobą zanętę z gliną.
Z gliną mamy tutaj dwie porcje, jedną mniejszą.
Pokaż, jak wygląda zanęta z gliną, jaka jest jej konsystencja.
Jest też dalej już taka puszysta, puszysta, do, do, dobrze klejąca, tak żeby będzie fajnie pracowała.
Ale dość dobrze klei.
Do tej mniejszej porcji, tu mam większą, tu mniejszą, do mniejszej dodam troszeczkę tej właśnie gumy arabskiej, którą testujemy. O, ona spowoduje to, że ta zanęta będzie bardzo mocno kleista, ale, jedno, ale będzie bardzo powoli uwalniała frakcję. Także jest to bardzo fajny klej. Guma arabska ma to do siebie, że jak się ją dodaje, nie trzeba już dowilżać zanęty.
A powiedz, czym się będzie różniła między właśnie guma a klej arabski?
I no klej arabski to jest klej zupełnie inny, to jest dużo, dużo mocniejszy, wiesz, on jest na rzeki, potężne uciągi, duże ryby i betonuje bardzo mocno zanętę. Natomiast sama guma arabska to jest taki, wiesz, klej dużo łagodniejszy, umożliwia jeszcze pracę zanęty, nie? Słuchaj, będę dawał żywego robaka i niedużo i będę go podawał właśnie w tej, w tej, w tej porcji, nie? Tej bardziej sklejonej.
Będzie to dzikunek, tak?
Tak. A tutaj, tutaj tą porcję większą podzielę na dwie.
Jedną na donę, tutaj na donęcanie sobie zostawię. Tyle, będę donęcał tylko z kubka. Tu natomiast dodam gdzieś tak z dwadzieścia pięć deko bentonitu. Tutaj tak na szybko to robię, to powinno być wszystko atomizerem dowilżane, ale już nie mam na to czasu. Będę tutaj to tak o, dowilżał ręcznie, tak się nie powinno robić za bardzo. Ale myślę, że na takie prywatne ryby to nie ma.
W każdym razie trzeba uważać, żeby nie przemoczyć.
Tak, bardzo małymi porcjami. Najlepiej, tak jak mówię, atomizerem.
Tak. W tym momencie trzeba uważać, żeby nie przemoczyć, bo bardzo łatwo też można zmienić konsystencję.
Tutaj, tak, tutaj, tu chcę właśnie taką, zrobić taką plastyczną, wiesz, konsystencję jedną, która będzie bardzo wolno pracowała. To wszystko jest na pierwszą godzinę, po godzinie zacznę donęcać, żeby utrzymać ryby, jeżeli takowej w ogóle tu będą. Dobra, starczy tam.
Pokaż może, jak kulkę zro-, jak będzie kulka wyglądała, jak, czy jak to się e, klei.
O, taki, widzisz, taka plastyczna konsystencja mocno wyszła z tym bentonitem. Dobra.
Rzeka Łyna w tym momencie ma niecałe może piętnaście metrów głęboko szerokości. Głębokość, gdzie będziemy łowić, to około trzech metrów. Dno twarde. Kacper kończy nęcenie. Za chwileczkę ja zanęcę swoje łowisko i za jakiś czas odwiedzimy Kacpra, zobaczymy, co będzie łowił.
Może opowiesz coś o technice połowu tutejszych płoci.
Znaczy <laughs> powiem, że bardzo ciężko się do nich dobrać. Mam tu taki blat, na którym o tak jak teraz przytrzymuję zestaw. I tutaj zaczyna się dołek, do tego dołka wpuszczam ten zestaw. Zaczepiam to jest, to jest łatwe. No tak, w miarę taka
Zestaw trzy gramy, tak?
Tak, ale jeszcze jest za ciężki. Gdybym miał tak koło, koło dwóch gramów, byłby lepszy.
Pokaż.
No taka z dziesięć deko płoteczka.
Bardzo ładnie, ładnie ubarwiona. Wystarczy. No dobra. Pomału będziemy kończyć łowienie.
Ile łowiliśmy? Półtorej godziny?
Łowiliśmy około półtorej godziny, dość szybko. Najważniejsze jest to, że fajna pogoda była, rybki też dopisały. Poza, poza płociami przytrafiły się, co ciekawe, kiełbiki, piekielnice, rybki pod ochroną, pojedyncze uklejki.
Tylko czasu zabrakło.
A miałeś też chyba okonka, tak?
No.
No dobra, to zobaczmy, co Kacper nałowił przez ten krótki trening.
Półtorej kilo może będzie.
Na sztuki trochę na pewno jest.
Same płotki i okonek, tak?
A, za późno się strzeliłem.
No chyba. No takie płoteczki.
Nie wiem, około stu gram średnio. Zaraz zobaczymy ile to.
Na moje oko jest dwa dwieście.
No, coś koło tego. Wiadro waży kilogram, gdzieś dziewięćset osiemset gram, no się istotne.
Tak jest.
Czyli wychodzi, że dwa siedemset, tak. Jest trzy siedemset, trzy siedemset z wiadrem, czyli gdzieś tak dwa siedemset bez wiadra by było.
Tak mniej więcej można powiedzieć. No ale zabawa była fajna.
Czyli w trzy godziny koło pięciu kilo by było, nie?
No, to jak na taki szybki wyjazd można być zadowolony.
Hmm, tym bardziej, że pierwszy raz tutaj. A liczyłem, że będą większe. Pozdrawiam wszystkich widzów Łowisko T V i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.
Zaprosić do... Do